Urząd Marszałkowski zachęca swoich klientów do kontaktu online lub telefonicznego. Takie zalecenie wydano w trosce o bezpieczeństwo i zdrowie petentów. Ma ono związek z rozprzestrzeniającą się chorobą COVID-19 wywołaną przez koronawirusa.
W poniedziałku przechodzimy w dużej części na tryb pracy zdalnej i telepracy, dbając oczywiście przy tym o zachowanie ciągłości pracy urzędu i naszych departamentów. Spodziewamy się, że około 60-70%, a nawet w niektórych miejscach 75% załogi będzie pracowała zdalnie w formie telepracy.
21 tysięcy pracowników zatrudniamy na terenie całego województwa, w naszych wszystkich jednostkach, spółkach. W urzędzie samym jest około 1300 pracowników, więc my dopuszczamy od poniedziałku w związku z zatrzymaniem pracy szkół i w związku z tym wielu naszych pracowników będzie musiało pozostać w domu i opiekować się dziećmi. Dopuszczamy każdą formę pracy i zdalnej, i telepracy, i wykonywania niektórych obowiązków w domu, w całym tygodniu, w pewnym zakresie. Jesteśmy tutaj bardzo elastyczni.
Zachęcamy mieszkańców do kontaktu telefonicznego, do kontaktu mailowego, do kontaktu poprzez choćby ePUAP, bo nikt nigdy nie da gwarancji, że będąc w okienku w urzędzie, osoba obok nas, która również przyjdzie załatwić swoje sprawy, jest w pełni zdrowa. Dlatego zachęcamy mieszkańców do kontaktu internetowego, do kontaktu telefonicznego. No natomiast oczywiście te najpilniejsze sprawy w Urzędzie Marszałkowskim na miejscu zawsze będzie można załatwić.
Jednak będzie to wyglądało w nieco odmienny sposób niż dotychczas.
W lokalizacji przy ulicy Racławickiej, gdzie dziennik podawczy będzie praktycznie umiejscowiony bardzo blisko wejścia, z zachowaniem pewnych odległości, jeśli chodzi o obsługę dla bezpieczeństwa i naszych pracowników, i naszych gości. Umożliwimy kontakt zainteresowanym klientom z urzędnikami, ale na takiej oto zasadzie, że odwiedzający nas klienci nie będą krążyć już po obiekcie, nie będą docierać bezpośrednio do departamentów, ale to urzędnicy będą schodzić do zainteresowanych osób.
Nowe obostrzenia będą obowiązywać od poniedziałku. Takie rozwiązania wprowadzono w trakcie posiedzenia zespołu kryzysowego Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego. Dodajmy, że agendy urzędu w Nowym Sączu, Oświęcimiu i Tarnowie będą zamknięte dla klientów do odwołania. W sprawach pilnych zalecany jest kontakt drogą elektroniczną, telefoniczną lub pocztową. Szczegóły na stronie www.malopolska.pl.